No to wydaje mi się, że wszelkie modyfikacje związane z gotowaniem na samym kominie są już za mną. Widać, że to działa jak należy, czy przy otwartych, czy przy zamkniętych drzwiczkach, więc jestem zadowolony z efektu. No, żałuję tylko, że tak późno pomyślałem o tym, aby po prostu zwęzić którąś z rur kominowych, którą mam w szopie w, na dodatku do wędzarni. To powiedzmy było, minęło. Teraz tam wymaga to jeszcze dobro, drobnych poprawek, bo ten garnek nie stoi tak stabilnie, jakbym chciał. Jest to związane z tym, że delikatnie za głęboko zaciąłem krzyżak z jednej strony, ale poprawię to, to nie jest problem. Chwila, moment ze spawarką i znowu szlifierką. Zrobienie nowego nacięcia zajmie dosłownie parę sekund, a będzie stało stabilnie i będzie można używać też większych garnków niż takiego małego półlitrowego. Kolejną modyfikacją jest dorobienie większej ilości rur, tak aby można było ten piecyk jeszcze używać powiedzmy jako ogrzewacz do jakiegoś pomieszczenia oraz fajerkę przed kominem, tak aby można było jednocześnie palić i grzać w namiocie powiedzmy i z drugiej strony gotować sobie jakąś tam wodę na piecyku. Tutaj jest pokazane, jak to się paliło dzień wcześniej, przy samej przysłonie tylko, też całkiem przyzwoicie, natomiast no, musiały być te drzwiczki wtedy otwarte, bo w momencie, kiedy zamykałem drzwiczki po dłuższym czasie, tam po kilku minutach, ten ogień nie miał już siły się palić, tego powietrza było zbyt mało. W tej chwili cuk jest na tyle duży, wymuszony tym, tymi czterdziestoma centymetrami, nie czterdzieści, trzydzieści, trzydzieści centymetrów komina. Wystarczyło, żeby no, zwiększyć przepływ powietrza przez piecyk i żeby to się ładnie paliło. Myślę, że gdyby nie to, że jest w tej chwili minus czternaście na dworze i że drewno jest takie średnio suche, to no, ogień byłby naprawdę fest. Przy rurze metrowej płomienie wychodziły górą, kiedy użyłem suchego drewna sosnowego. Tutaj drewno jest olchowe i, i co? I jeszcze jest jesion, ale to jest drewno, które nie było sezonowane, to jest dosyć świeże, więc też nie mogę wymagać, aby ono się świetnie paliło w takim ulepie. Dobra, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem, może już przy jakimś gotowaniu. Trzymajcie się.